When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. W dniu wczorajszym miały miejsce dwa mega ważne wydarzenia. Pierwszym, chyba najważniejszym jest to, że pingwin z Polski, Kokosanka, dostał zaszczytny tytuł Pingwina Roku globalnie, więc oczywiście gratulacje dla naszego pingwina albinosa. A drugim, może takim trochę mniej znaczącym jest to, że doszło do aktualizacji oprogramowania Bitcoin, jak to wspomniał JP Morgan. No i mamy jakiś tam kolejny halving, tak? Co 4 lata to się dzieje, a przecież nie co roku polski pingwin zostaje tutaj zaszczycony takim pięknym tytułem. Więc skupię się na tym mniej ważnym, powiedzmy, no ale jednak parę wątków tutaj można w tym temacie poruszyć. Na koniec parę słów o altcoinach i trochę o waszym podejściu do inwestowania, bo widzę, że staram wam się jakieś informacje wtłoczyć do głowy, natomiast one gdzieś tam wlatują jednym uchem i cały czas wylatują drugim, więc o tym dzisiaj też słów kilka na końcu tego materiału. Dobra, tyle słowem wstępu, no i przejdźmy oczywiście do CoinGecko. Tutaj mamy informację o zwycięstwie naszego oczywiście pingwina, a co do CoinGecko, no to Bitcoin niecałe 64 tysiące dolarów w tym momencie kosztuje, Ether 3050 dolarów, najlepiej radzi sobie Arweave oraz Internet Computer, a najgorzej Toncoin 6,22, no niestety Toncoin delikatnie w dół, ale jest pod bardzo dużych wzrostach, tak czy siak, w ciągu ostatnich tygodni i ta waluta sobie naprawdę radzi bardzo, bardzo dobrze. Ok, zanim jeszcze do tego całego halvingu przejdziemy, to serdecznie Was zapraszam na Krypto Silesię. 7 czerwca, Muzeum Śląskie w Katowicach, bardzo fajna miejscówka. Jeszcze biletów troszkę jest, natomiast już bez w sumie ogłoszenia ani jednego prelegenta, 20% tych biletów poszła tako, więc bardzo się z tego cieszę, że tyle osób chętnie już w ciemno, że tak powiem, kupuje te bilety. Cały opis macie tutaj na Twitterze i sukcesywnie w ciągu najbliższych dni, tygodni będę ogłaszał kolejnych prelegentów tego wydarzenia, a naprawdę szykuje się fajny, fajny evencik, jakieś debaty, jakieś konkursy dla Was, gdzie do wygrania będzie kasa i tak dalej, więc myślę, że warto na tym spotkaniu być. 7 czerwca startujemy o godzinie 16, kończymy o 21:30, więc 5,5 godziny, no myślę, że merytorycznej zabawy dotyczącej rynku krypto. A teraz przejdźmy do wykresu Bitcoina. Żółta krecha zaznaczona tutaj, czyli halving. Czym jest halving? No nie wiem, czy ja muszę ten temat w ogóle tłumaczyć. Jest to po prostu aktualizacja oprogramowania. Ja się tak śmieję, ale JP Morgan tak to nazwało. Aktualizacja oprogramowania, która mniej więcej co 4 lata ma miejsce. No i nagroda, którą dostają górnicy za wydobycie bloku Bitcoina, za potwierdzenie go w sieci, spadła w tym momencie o połowę.
Tak jak to się co 4 lata dzieje. Zaczynaliśmy od 50 bitcoinów na blok, później 25, 12,5, 6,25, no i teraz za każdy wydobyty blok to jest 3,125 bitcoina dla górnika, plus oczywiście opłaty transakcyjne za potwierdzenie transakcji. Ludzie płacą jakieś feesy, no i te fee leci oczywiście też do tego bloku. No i wczoraj ta aktualizacja się dokonała. Kolejna, rok 2028. No jeżeli oczywiście Bitcoin przetrwa, no bo są i tacy, którzy wywęszyli tam jakiś błąd, że przy kolejnym halvingu to Bitcoin się rozpadnie. No gdzieś mi jakiś taki tweet śmignął, już nawet nie wiem, kto go pisał, ale takie głupoty to wiecie. No rzadko można znaleźć, ale jak ktoś znajdzie taką głupotę, to idzie parsknąć śmiechem z idiotyzmu. Także Bitcoin nadal działa, nadal bloki wpadają. Może do tego teraz dojść pewne opóźnienie w potwierdzaniu bloków, jeżeli na przykład górnicy, ci, którzy stwierdzą, że Bitcoin nie jest teraz dla nich opłacalny w kopaniu, odłączą swoje koparki, moc wydobywcza spadnie, to pamiętajmy, że mamy około 2 tygodni pomiędzy dostosowaniem sieci na Bitcoinie, kiedy jakby sieć dostosuje się do tej mniejszej ilości górników. Dobra, wykres, tak jak mówię, 64 tysiące plus minus. Był ten spadek do 59, taki bardzo szybki zjazd, tutaj nawet dwukrotnie był ten poziom 60 powiedzmy tysięcy dolarów bronionych, ale jak na razie Bitcoin trzyma się całkiem, całkiem dobrze. Wczoraj z okazji oczywiście halvingu na Pałacu Kultury taki duży Bitcoin został wyświetlony. Nie wiem, co to za ekipa robiła, w sumie nie robiłem żadnego dochodzenia. Pewnie jak ktoś mnie ogląda teraz, który stworzył jakby to, który tego Bitcoina tutaj wyświetlił na Pałacu Kultury, to dajcie znać, chętnie Was propsuję na następnym materiale. No i Bitcoin Magazine właśnie podkreślił to, że na Pałacu Kultury coś takiego się wydarzyło. Ale są oczywiście tacy, którzy straszą upadkiem teraz Bitcoina, spadkiem jego ceny. JP Morgan, wspomniany przeze mnie przed chwilą, mówi, że Bitcoin może spaść do 42 tysięcy dolarów, a sieć Bitcoina może spaść o 20%, jeżeli chodzi o jej hash rate, czyli o tą moc zabezpieczającą Bitcoina. Dlaczego? No bo jest oczywiście halving, więc to się będzie mniej opłacało górnikom. No i w okolicach halvingu przeważnie mamy tą korektę kilkunasto, kilkudziesięcioprocentową, tak przynajmniej to pokazywała historia, więc powiedzieli co wiedzieli, tylko pamiętajmy, że Bitcoin jednak jest w tym momencie, no już wielokrotnie to powtarzałem, w innym miejscu niż był 4 lata temu. ETF-y, wejście grube na Wall Street i tak dalej, wszyscy o tym wiemy, więc myślę, to już pokazała nam cena Bitcoina przed halvingiem, że teraz będzie inaczej, tak jak to gadałem z Piotrem Misiurkiem, że teraz to będzie inaczej.
Idąc dalej, tutaj jest właśnie ten software update. To Bloomberg wysłał taką notyfikację do swoich, nie wiem, subskrybentów chyba, że JP Morgan i Deutsche Bank powtarzają tutaj, że właśnie dochodzi do aktualizacji oprogramowania Bitcoina. No oni się śmieją, że jesteśmy jeszcze wcześniej, skoro takie firmy nazywają to aktualizacją oprogramowania. No bo nic wspólnego z aktualizacją oprogramowania nie ma. Jest to wgrane od samego początku, no i tak po prostu się dzieje co te mniej więcej 4 lata. Idąc dalej, tutaj są nagrody, jakie otrzymywali górnicy w poszczególnych blokach, jakie potwierdzali. No i w tym bloku 840 tysięcy dorzuconych zostało potężnie, potężnie bitcoina do sakwy, bo nagroda za ten blok wynosiła według tego, co tutaj jest napisane, 37,6 bitcoina. Więc wiele osób chciało być w tym bloku. Zapewne wysyłali też takie wiadomości, bo na Bitcoinie można zapisywać takie wiadomości i później możecie być oczywiście w historii, tak? Jak ktoś w Block Explorerze sprawdzi sobie ten blok, zejdzie do szczegółów, no to tam będzie wasza transakcja z jakąś tam notatką. Więc tutaj ludzie też dużo płacili, żeby do tego bloku właśnie 840 tysięcy się dostać. Kolejna informacja, Plan B nam tutaj pisze, 6 miesięcy przed halvingiem insiderzy wyprzedzili event halvingowy, no i podbili cenę dwukrotnie. 6 miesięcy po halvingu oczywiście dostosowanie będzie tego, ile górnicy zarabiają i cena też urośnie dwukrotnie. I od 6 do 18 miesięcy po halvingu będzie oczywiście rush na rynek, czyli cała ulica rzuci się według niego na rynek, no i cena urośnie o 4 razy. Trochę to zbyt kolorowo jak dla mnie wygląda. Ja mówię, że Bitcoin, jeżeli faktycznie wyskoczy powyżej tych 100 tysięcy dolców w tym roku, to możemy zobaczyć jakiś taki szał ulicy, że wow, w końcu te 100 tysięcy dolarów przebite, rzucamy się i to może nie na samego Bitcoina, a ogólnie na kryptowaluty, bo Bitcoin będzie po prostu dla większości zbyt drogi. Ludzie nie będą chcieli mieć jednej 100-milionowej Bitcoina, prawdopodobnie, tylko będą chcieli mieć 10 tysięcy jakiegoś tam shitcoina, nie? Chociażby za te 10 dolarów. Może tak być, nie wiadomo, zobaczymy. Oczywiście ja to powtarzam zawsze, że rynek jest irracjonalny, no i jeżeli już mania do rynku krypto przybędzie, to ratuj się kto może, bo naprawdę dziwne rzeczy będą się mogły dziać. Wczoraj chyba doszło, nie wczoraj, w tym tygodniu chyba doszło do sprzedaży w ogóle jakiegoś NFT-ka pustego za 900 tysięcy dolarów. Ten NFT był utworzony chyba w 2019 roku, jest pusty i ktoś go kupił za 900 tysięcy dolarów. No i gdyby to była końcówka hossy, gdyby jakby takich eventów było więcej, no to bym powiedział, dobra, uciekamy stąd, tak, bo dochodzi do jakiejś totalnej głupoty. Tutaj jaki był związek <laughs> przyczynowo-skutkowy z zakupieniem tego NFT-ka za 900 koła, nie wiem, nie wgłębiałem się w temat, nie wiem, kto go kupił. No i pytanie brzmi, czy nie jest to po prostu jakieś pranie kasy, nie?
Bo wiadomo, do czego często sztuka jest wykorzystywana, a przecież NFT-ki to jakaś taka cyfrowa sztuka bardzo często, więc być może jest to podobny przypadek. Jak ktoś ma jakieś z Was informacje konkretne w tym temacie, to dajcie mi znać w komentarzach. Idąc dalej, ETF-y, bo ostatnio o tym u mnie nie było, wrzucałem Wam nagrania z konferencji InvestCuffs, jestem zajęty w tym momencie innym tematem, o tym temacie jeszcze Wam powiem na koniec tego materiału. I nie widzimy tutaj zbyt dużego ruchu. To są oczywiście dane z 19 kwietnia, czyli piątek, ostatnia sesja w zeszłym tygodniu. No i cały rynek wyszedł na plus. Natomiast ta presja i sprzedażowa, i zakupowa nie była w ten piątek zbyt wielka. Najwięcej oczywiście odpłynęło bitcoinów z Grayscale'a o wartości 260 milionów dolarów, ale prawie tyle samo skupił BlackRock. Fidelity dorzuciło tutaj 130 baniek, ARK 21 Shares 36 milionów, no i summa summarum wyszliśmy 200 milionów dolarów w bitcoinie na plus. Tak by to wyglądało, więc ETF-y cały czas trochę tam powoli dziubdziają. Jest teraz delikatne ochłodzenie, natomiast cały czas tutaj do przodu lecimy, chłopaki dobrze robią, wiadomo, o co chodzi. Dalej, znowu o bitcoinie. No i tutaj mamy wykresik od Philipa Swifta, porównanie globalnej płynności M2, wielokrotnie to mówiłem z Cezarym Ziarkowskim, w stosunku do ceny bitcoina. No i widzimy, że w 2017 roku, kiedy ta globalna płynność rosła bardzo mocno, no to mieliśmy faktycznie szczyt na bitcoinie. 2021 rok, od końcówki 2020 widzimy, że jak płynność się zwiększała, no to później mieliśmy oczywiście wysokie ceny na rynku kryptowalut i teraz powoli, powoli gdzieś ta płynność się zwiększa. Jak zobaczymy jakiś taki finalny atak, tutaj taką pionową krechę, to będzie to można łączyć pewnie według tego wskaźnika oczywiście końcówką cyklu na rynku krypto. Czy tak będzie? Czas pokaże. Tak, koniec inwestowania na rynku kryptowalut. Trochę właśnie tutaj w tym filmie mówiłem o płynności. Pokazywałem też film z Damianem ze świata kryptowalut. Tutaj braliśmy udział wspólnie w debacie na InvestCuffsach i też poruszyłem taki temat. Widzę, że wielu z Was ma podobne przemyślenia, że trochę zakończyliśmy etap inwestowania na rynku krypto, a przeszliśmy do pełnej spekulacji. Widziałem tam sporo, sporo komentarzy. Ja podpowiadam na te komentarze w wolnej chwili. Po prostu nie mam na to teraz czasu. I wspominałem właśnie na tej debacie też o tym, że makroekonomia, te czynniki takie zewnętrzne już poza rynkiem krypto będą miały wpływ na to, czy ten bitcoin urośnie i jak mocno urośnie. Płynność na rynku jest jedną z bardziej znaczących właśnie kwestii dotyczących tego, czy bitcoin urośnie, czy też nie. Tak przynajmniej ja to widzę.
KO kryptowaluty nam się tutaj rozwinął na Twitterze jak zawsze. Wrzucił taki ciekawy post odnośnie tego, jak wyglądała cena bitcoina po ostatnich halvingach, czyli 3 dni po cena jak wyglądała, 7 dni, 14, 31, 90. Warto ten artykuł sobie prześledzić, przeczytać i zobaczyć za kolejne 3 miesiące, bo on tu tak do 90 dni po halvingu wypisywał te informacje. Czy tym razem faktycznie jest inaczej, czy powtórzył się jakiś poprzedni halving i jak ta cena się będzie kształtowała. Dalej, Rafał Zaorski. No niestety, ale nie za dobro ostatnio ma te zagrania. Trochę chłopina popłynęła na tych swoich trade'ach. Niektórzy mówią, że to już nie jest handlowanie, niektórzy mówią, że to nie jest spekulacja, tylko to jest czysty hazard. Popierają chociażby to tym, że wyciągnął Rafał ostatnio bańkę dolarów z płynności tokena Big Short Bets. Token Big Short Bets no leci bardzo mocno na łeb, na szyję, no i Rafał tymi pieniędzmi według tych osób, chociażby Wapniak tutaj taki materiał przygotował, gra sobie na dźwigni, na kakale wyszedł jakieś tam sto kilkadziesiąt chyba tysięcy na minus. Na Bitcoinie dokładał, dokładał, dokładał też jak Bitcoin był niżej, bo liczył na to, że Bitcoin zaliczył jakiś spadek do 35 tysięcy po halvingu. Bitcoin teraz jest cały czas w okolicach 64. No i z tego, co tutaj w komentarzu napisał, to chyba mu tą pozycję mogą już zamknąć, jeżeli miał faktycznie na break-even ustawione te swoje wejście. Nie wiem, oczywiście no nie wiem, jak wygląda ta jego pozycja, ale ja osobiście z Bitcoinem to bym nie wojował, jeżeli chodzi o etap cyklu, w którym jesteśmy w tym momencie, bo przypominam Wam, tak jak Wam mówiłem, jeżeli chodzi o wzrost na Bitcoinie, to nie jest prosta linia, tak? Tu mamy 0, tu mamy Bitcoina po 100 tysięcy, no i wydaje się wszystkim, że ten Bitcoin to rośnie sobie tak przecież, nie? A to nie wygląda nigdy tak. To zawsze to, co Wam mówiłem, są wzloty, upadki, górki, zakręty, tutaj, tutaj, aż jest duża szansa na to oczywiście, że dobijemy do tych 100 tysięcy dolarów. Natomiast ten cały szum informacyjny, to co Wam wspominam wielokrotnie, no to jest właśnie to tutaj, co się dzieje na tym wykresie w drodze do tych 100 tysięcy dolarów. Tak to po prostu wygląda. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta malutka wstawka. Dobra, idziemy dalej. Kolejnym, który wojuje z Bitcoinem, jest oczywiście Michael Saylor, który powiedział, że nigdy nie sprzeda swojego Bitcoina. Ciekawe, czy tak będzie. No i on tutaj w ogóle jakiś taki tweet wrzucił. Co jeżeli jakiś inwestor z nielimitowanym kapitałem powiedziałby, że będzie codziennie kupował 450 bitcoinów po markecie przez najbliższe 4 lata. Następnie zwiększyłby to do 675 bitcoinów codziennie i potem do niecałych 800 bitcoinów w 2032 roku. Oczywiście co halving by to zwiększał. Nie wiem, kogo on tu na myśli ma, czy siebie, czy kogo, no ale kupowanie dziennie po pół tysiąca bitcoinów to jest jakiś kosmiczny kapitał.
Więc nie wiem, o co mu tutaj chodziło w tym wpisie. Jeżeli wy macie jakieś swoje domysły, o co tutaj mogło chodzić, no to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Dobra, tyle o tym Bitcoinie. Wystarczy. Halving, mówię, udał się, wszystko jest ok. Blockchain nadal działa, więc idziemy dalej. A tutaj króciutka informacja z token 2049 od właśnie Damiana ze świata krypto. Ton poinformował nas, że w końcu Tether wchodzi na blockchain Ton. W końcu będzie można fajnie wchodzić i wychodzić, jeżeli chodzi o Tethera, bo to był problem wcześniej, były jakieś JUSDT, jakieś takie, wiecie, syntetyki, a teraz już Tether normalnie na blockchainie Tona działa. Dobra, dalej Neural, tutaj bardzo fajnie sobie radzi, nowy ATH wybił. Ja tak jak już mówiłem, sprzedałem tą paczkę, wyciągnąłem wkład, zrealizowałem jakiś zysk, reszta tutaj leży, bo projekt się naprawdę fajnie cały czas rozwija. Kolejna informacja, no to oczywiście obiecałem Wam AMA z projektem EeFi Finance i tutaj chciałbym się na chwilkę zatrzymać, bo cena jest w tym momencie w okolicach tam, gdzie ja wchodziłem, czyli poniżej delikatnie 400 dolarów i jest to dla mnie taki poziom break-even, tak, przy którym ja jestem na zero. I tutaj nawet jak cena oscylowała w okolicach 1400-1500 dolarów, to ja nie wychodziłem wkładem, bo wiem, że ten projekt ma mega perspektywę i dalej tutaj trzymam się tego, co powiedziałem. Delikatnie sprzedałem, tylko naprawdę delikatnie sprzedałem, ale większość tych tokenów nadal posiadam na swoim koncie. No i czekamy na te wolty głośne. Dużo informacji oni publikują i na Twitterze, a szczególnie na Telegramie, więc chciałbym Was tylko uczulić, że ja nie jestem tutaj encyklopedią, jeżeli chodzi o ten projekt. Ja Wam nie będę wrzucał codziennie informacji o tym projekcie, bo projektów, które ja posiadam w swoim portfolio, jest mnóstwo, więc ja nie będę Wam codziennie o każdym projekcie głośniej tutaj mówił na kanale i to codziennie update'ował o każdym jednym wpisie na Telegramie, który się pojawia. Powtórzę to po raz kolejny. To Waszym obowiązkiem jest śledzić informacje na Telegramie, na Twitterze takiego projektu, a po drugie rozumieć, jak ten projekt działa. Bo jak usłyszałem, że Kamil, bo w końcu weszli na CoinGecko, ale jest tam napisane, że oni mogą dodrukować tokeny. Tak, jest to napisane w dokumentacji. Wszystko zależy od ceny tokena EMPL. Jeżeli ktoś tego nie wie, a zainwestował tutaj duże pieniądze, bo widzę, że wielu z Was jest przeinwestowanych, jeżeli chodzi o ten token, no to kurde, nie znacie podstaw działania tego projektu, a inwestujecie więcej, niż możecie stracić, coś tu jest nie tak. Więc nie oczekujcie ode mnie odpowiedzi na teksty, czy ten projekt jeszcze żyje, co ja o nim sądzę, czy ja jeszcze go trzymam i tak dalej, bo to jest każdego z Was decyzja. Ja powiedziałem teraz, jak wygląda u mnie sytuacja z tym projektem. Były przecież uwolnienia teraz 15 kwietnia, było to wiadome wcześniej. Jak jesteście na Telegramie, to codziennie o tym pisali, więc być może ktoś zdecydował po prostu sprzedać część tych tokenów, które ma uwolnione i tyle, bo kupował je po 20 tam parę dolarów, więc rozumiem, że ktoś mógł tak sobie zrobić. Natomiast ja daję temu tokenowi jeszcze szansę jak najbardziej i czekam na rozpędzenie się w pełni tego koła. Czy to będzie totalna lipa i klaps? Tego nie wiem. Pamiętajmy, że rynek teraz jest po dużych spadkach. Mieliśmy te zjazdy do 60 tysięcy dolarów dwukrotnie. Token Matic Zajebisty token przecież jest w tym momencie w cenie, czy plus minus w cenie przed rozpoczęciem w ogóle wzrostów kilka miesięcy temu. Także no niestety, ale wiele altcoinów teraz trochę krwawi, tak? Są wyjątki takie jak Neural teraz chociażby, jest pewnie kilka innych projektów, natomiast no jeżeli ktoś z Was podchodził do tematu, że wchodzicie tanio, tak jak ja kiedyś o tym wspomniałem, token urósł do 1400, 1500 dolarów, mogliście wyciągnąć wkład spokojnie, no to teraz sorry, ale nie do mnie pretensje. Ja, jak widzicie, staram się wspierać projekt, chociaż nikt mi za to nie płaci, jak tutaj niektórzy już domysły jakieś snują. I tą AME w poniedziałek przeprowadzę w języku angielskim, zadam kilka pytań od Was ze społeczności, bo pisaliście te pytania. Jak macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie pod tym postem z AMA. No i słyszymy się w poniedziałek o godzinie 17. A na końcu jeszcze takie dwie informacje. To zacznę od ostatniej. Budowlanka i tak naprawdę oferty mieszkaniowe. Zobaczcie, mieliśmy ten dołek, jak nie było ofert na kupno mieszkań na Otodom stronie, bo oczywiście Polacy wykupywali, bo były takie wymysły jak kredyt 2%, 0%, a dopłacamy Wam jeszcze do kredytu. No i jak się wszystkie te takie rozwiązania pokończyły, to nagle zobaczcie, jakie tutaj mamy odbicie V-recovery typowe, jeżeli chodzi o oferty mieszkań wystawione na sprzedaż. Także fliperzy no mają teraz ciężki, ciężki okres. I nad czym teraz tak dużo pracuję? Codziennie naprawdę siedzę po kilkanaście godzin dziennie i na tym się głównie skupiam, żeby odpalić Wam oczywiście aplikację do rozliczania kryptowalut. Jesteśmy już naprawdę na finiszu. Ja wiem, że zostało mało czasu i cóż, pewnie stracimy część z Was, która już się po prostu rozliczyła. Natomiast teraz damy z siebie tyle, ile możemy. Teraz wypuścimy tę aplikację z tyloma integracjami, iloma daliśmy radę. Natomiast na przyszły rok plany są naprawdę tutaj ogromne, więc ta aplikacja jak najbardziej będzie rozwijana. Wszyscy, którzy są na newsletterze zapisani, dostaniecie informację jako pierwsi właśnie, że ta aplikacja została uruchomiona, także naprawdę już trochę brakuje, poczekajcie jeszcze chwilę i będziemy w ogóle, chyba o tym nie mówiłem nigdzie, na konferencji CryptoSphere będziemy mieli swoje stanowisko, PayCoinTax, tam możecie spotkać mnie, tam możecie spotkać część zespołu, która tworzy tą aplikację. Będziecie mogli też popytać, jak ona działa dokładnie. Będziemy mieli prezentację na konferencji CryptoSphere, więc mam nadzieję, że tam się zobaczymy. Tyle z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tego materiału. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrypcję i słyszymy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!